Cześć, z tej strony Kuba. Witam serdecznie na kanale prorowery.pl. Zanim przejdziemy do materiału, najpierw serdecznie już teraz zapraszam do subskrypcji. Większość osób, które nas ogląda, oczywiście nie ma tego kanału jeszcze zasubskrybowanego, dlatego serdecznie już teraz zapraszam do subskrypcji po więcej naszych treści. A teraz przejdźmy do filmu. Głównym bohaterem tego materiału jest rower Romet Orkan 5. Bardzo przystępna krosówka w bardzo fajnej cenie. Zapraszam bardzo serdecznie do pozostania z nami i obejrzenia tego materiału. Zaczynamy! Rozpocznijmy od specyfikacji, co Romet Orkan 5M ma do zaoferowania. Znajdziemy w pierwszej kolejności amortyzator SR Suntour z możliwością blokady tegoż amortyzatora przy goleniu. Możemy sobie zablokować, kiedy będziemy poruszali się po asfalcie, ażeby amortyzator nie pożerał tego, co naprodukujemy naszymi nogami, jeżeli chodzi o energię i waty. Jeżeli chodzi o napęd, mamy tutaj system 3x9. Za przednie przełożenia odpowiada przerzutka Shimano Altus, za tylne przerzutka Shimano Alivio. Mamy tutaj koła w rozmiarze 700C lub 28 cali, jak zwał, tak zwał. Jest to obowiązkowy element przy każdym rowerze crossowym. W tym wypadku tutaj jest nie inaczej. Obręcze są wyposażone w opony Michelin Protec Cross z takim właśnie bieżnikiem miejsko-terenowym. Rower oferuje nam także hamulce hydrauliczne Shimano, klamki MT200, zaciski BR200. Jest to bardzo fajna opcja w wypadku rowerów crossowych, kiedy szczególnie wjedziemy w teren w jakiś sposób, potrzebujemy więcej siły hamowania i trochę lepszej modulacji. Tutaj hydraulika w tych hamulcach nam to oczywiście zapewnia. Hamulce oczywiście już w tej cenie, którą za chwilę podamy, są tarczowe. Warto też wspomnieć o aspekcie personalizacyjnym roweru. Możemy sobie wyregulować mostek przy kierownicy. Tutaj mamy taką możliwość wyjątkowo w rowerze Orkan. Jest to cecha charakterystyczna tych rowerów. Większość producentów rowerów crossowych nie daje nam takiej opcji i możliwości. Tutaj ten mostek jest regulowany, możemy sobie podwyżyć, obniżyć, w zależności od tego, czego oczekujemy od roweru, czy bardziej sportowego charakteru, obniżając tą kierownicę, czy bardziej wyprostowanej, komfortowej pozycji w wypadku podniesienia tego mostka do góry. Pozostałe komponenty oczywiście pochodzą ze stajni Rometa.
Przejdźmy teraz do ceny. Rower kosztuje 2449 zł, a więc to jest taka środkowa cena, którą możemy zwykle dać za rower. Większość rowerów, które rozważamy w tym przedziale cenowym, te 2,5 tysiąca złotych, niecałe, to jest zwykle taki złoty środek na dzisiejszym rynku rowerów. Tutaj ten rower bardzo wiele nam oferuje za tą cenę. Przede wszystkim mamy tutaj hamulce hydrauliczne, nie jest to codzienność w rowerach crossowych w tym przedziale cenowym. Zwykle wymiana hamulców mechanicznych na hydrauliczne to jest koszt około 600-800 zł, w zależności też jakie hamulce wybierzemy, nawet więcej oczywiście. Mówimy tutaj o takim minimum wejścia. Ten rower oferuje nam już to w tej cenie 2,5 tysiąca złotych. Dodatkowo bardzo wielu producentów w tej cenie oferuje nam o wiele gorsze przerzutki, szczególnie jeżeli chodzi o tylną przerzutkę. Zwykle w tej cenie spotkamy się z przerzutką Shimano Tourney. Przerzutka Shimano Alivio jest w zupełności nawet nie tyle co wystarczającą, ale bardzo fajną opcją, jeżeli chodzi o jazdę miejsko-terenową. Ona jest jak najbardziej na plus w tej cenie roweru. No i to zawsze będę powtarzał, mostek regulowany zwykle w tej cenie nie występuje, o wiele tańszym rozwiązaniem jest mostek stały. W takiej sytuacji mamy tutaj mostek już właśnie w tej cenie regulowany. Tutaj mamy właśnie tą możliwość personalizacji, o której wcześniej wspominałem. Jest to o tyle wygodne, że rower nam się staje jeszcze bardziej uniwersalny. Już pomijając fakt, że same rowery crossowe w sobie są rowerami bardzo właśnie uniwersalnymi do zastosowań zarówno i sportowych, jak i także komunikacyjnych. Dlatego myślę, że cena jest jak najbardziej tutaj uzasadniona zwykle za to, co oferuje ten rower. W innych firmach byśmy musieli dopłacić od tak 500 zł do 1000 nawet złotych więcej. Przejdźmy do zwykle ostatniego, ale dzisiaj przedostatniej kwestii, bo dzisiaj jeszcze będzie bonus mały na koniec filmu. Dla kogo jest to rower? Po pierwsze są to osoby, które szukają takiego roweru, który zarówno pokryje teren, jak i wszelkiej maści drogi miejskie. Rower jest o tyle fajny, bo możemy go stosować jako rower tak naprawdę do wszystkiego. Może nam służyć komunikacyjnie po mieście, może nam służyć jako dojazd do pracy, może nam też służyć jako element właśnie sportowy. Możemy sobie obniżyć troszkę ten przód tego roweru, możemy pokonywać na nim naprawdę długie, długie, długie dystanse i długie kilometry, zarówno w terenie, jak i nie terenie. Rower sprawdzi świetnie się w lesie, do takiej turystyki leśnej, do pojeżdżenia sobie, jeżeli mamy w naszym mieście jakiś park albo jakiś już konkretny las, taki rower bardzo będzie fajnie się w tych terenach sprawował.
Bez problemu sobie dojedziemy na tego typu miejsce i na nim także sobie bardzo komfortowo, ale także z zacięciem dzięki bieżnikowi, dzięki oponom, dzięki zapożyczeniom z rowerów MTB właśnie sobie w ten sposób pojeździmy. Drugą grupą osób będą osoby, które będą szukały roweru możliwie jak najbardziej do rozbudowy. Rowery te z racji swojej uniwersalności oferują nam naprawdę wiele możliwości personalizacji. Już poza tym mostkiem, o którym dzisiaj wspomniałem dwa razy, tak naprawdę mamy tutaj o wiele, wiele więcej. Jeżeli potrzebujesz i wymagasz od roweru właśnie takiej personalizacji pod swoje oczekiwania, pod swoje potrzeby, to właśnie opcja roweru Orkan 5 będzie naprawdę bardzo fajną kwestią, szczególnie że mamy tą podstawową cenę 2,5 tysiąca złotych. Jeżeli mamy odrobinkę więcej już na tu i teraz do wydania albo ewentualnej przyszłości, możemy naprawdę taki rower sobie bardzo, bardzo fajnie rozbudować, spersonalizować do swoich własnych potrzeb i oczekiwań. Możemy zrobić z niego turystyka, na przykład domontowując bagażnik i błotniki. Możemy z niego zrobić maszynę, którą będziemy poruszali się na przykład nocą, domontowując wszelkie maści potrzebne akcesoria do tego typu jazdy. Mamy możliwości tak naprawdę domontowania sobie tego, czego my tak naprawdę od roweru wymagamy. Jeżeli więc ktoś szuka roweru uniwersalnego, który można spersonalizować jeszcze bardziej do swoich oczekiwań, to rowery crossowe Orkan będą idealnym wyborem. Tutaj Orkan 5 proponuje nam także bardzo fajną cenę i wysokie komponenty, które sprostają każdym oczekiwaniom. I to prowadzi nas do naszego bonusu dzisiejszego, z racji tego, że sobie pomyślimy, co możemy w takim rowerze spersonalizować. Załóżmy, że mamy taki scenariusz, że przychodzimy sobie do sklepu, wybieramy właśnie któryś z modeli crossowych Rometa, w tym wypadku załóżmy nasz wybór właśnie padł na tą piątkę. Zadamy sobie teraz pytanie, co możemy do takiego roweru domontować. Pierwszą rzeczą do jazdy miejskiej rzecz konieczna, szczególnie, że wiemy, że bardzo często na przykład nawet na ścieżkach rowerowych jakiś pieszy potrafi nam często wejść pod koła. Pierwszą rzeczą jest, już tutaj zamontowałem, jest dzwonek. Warto w pierwszej kolejności dokupić ten element dla zwiększenia bezpieczeństwa swojego i innych osób. Drugą rzeczą zwiększającą bardzo konkretnie bezpieczeństwo będzie kask. Niezależnie od tego, czy jeździmy w lesie, czy jeździmy w mieście, kask jest jednym z obowiązkowych elementów wyposażenia. Z tego co wiem, bardzo często kupuje się rower. Podpieram to doświadczeniem pracy właśnie zarówno w sklepie rowerowym, jak i też tym, co wiem mniej więcej od osób pracujących w naszej sieci sklepów, że bardzo często kupujemy rower i to tyle, nie?
To z tym, jeżeli nie mamy w domu, z tym trzeba wyjść także ze sklepu. To jest integralny element roweru, naszego wyposażenia. Tak jak potrzebujemy w rowerze hamulców, tak jak potrzebujemy w rowerze pedałów i innych elementów, tak samo potrzebujemy kasku. O tym zawsze <laughs> będę mówił tak naprawdę z racji tego, że już też sam w swoim życiu widziałem za dużo osób, które nawet na najprostszych jakichś elementach, na prostej drodze zaliczyły glebę, zaliczyły szlifa i akurat właśnie tego czegoś na głowie zabrakło. Skutki oczywiście zawsze w takiej sytuacji są opłakane. Kask niestety zawsze kupujemy dopiero wtedy, kiedy okaże się potrzebny i kiedy stwierdzimy, że no, tak naprawdę będzie potrzebny już po fakcie niestety. Dlatego warto, kupując rower, od razu zaopatrzyć się na miejscu. Jeżeli nie mamy w domu, to kupić po prostu najzwyczajniej w świecie kask. Każdy kask będzie lepszy, aniżeli w ogóle pusta, goła głowa. <laughs> Pusta, goła głowa. Każdy kask, jakikolwiek, będzie lepszy niż goła głowa w takiej sytuacji. A więc warto tutaj taki element sobie dokupić. Właśnie w ogóle się rozpadało. Pewnie słychać, a jak nie słychać, to mówię, że się właśnie rozpadało mocno dosyć. I to prowadzi nas do kolejnego punktu, to są właśnie błotniki. Jeżeli nie straszne nam trudne warunki pogodowe, jeżeli nie straszny nam deszcz i jeżeli mamy tą świadomość, że jazda w deszczu jest tylko nieprzyjemna przez pierwsze 5 minut od rozpoczęcia jazdy w deszczu, błotniki są bardzo fajną rzecz. Powstrzymują nam one zarówno wszystko to, co leci nam z przedniego koła, no bo jak koło się obraca, no to wyrzut tego wszystkiego, co mamy pod sobą, jest mniej więcej skierowany na nas. A jak jest to woda, no to nam bezpośrednio na twarz chlapie i tu na przód cały, więc przedni błotnik nas przed tym chroni, to samo tylny błotnik chroni całe nasze plecy i nasze pośladki w tym wypadku, przed tym, ażeby były jeszcze bardziej mokre. Nawet jeżeli pada na nas z góry, ktokolwiek jeździł w deszczu, wie o tym, że suche siedzisko nic nam nie zastąpi w trakcie jazdy w mokrych warunkach, dlatego też warto zaopatrzyć się do takiego roweru w błotniki. Jeżeli zamierzamy wyjechać gdzieś w jakiś teren i potrzebujemy troszkę większej przyczepności, zawsze warto także zastanowić się nad dokupieniem pedałów. Każdy rower Rometa przychodzi już z wcześniej zamontowanymi pedałami. Zwykle są to takie najbardziej podstawowe pedały aluminiowe, jednakże warto czasami także zastanowić się czymś, co bardziej jednak wspomoże naszą nóżkę w trakcie jazdy. A więc mamy tutaj pedały tak zwane platformowe z pinami. Te tutaj wypustki pomagają nam utrzymać naszą stopę na pedale. W wypadku takiego tutaj mamy taką gumę, ona wystarczy nam oczywiście w jeździe miejskiej, Ale w jeździe terenowej jednak czasami coś może podbić naszą nogę, jakiś korzeń, jakiś kamień do góry. Takie pedały zapewniają nam to, że nasze nogi pozostaną mimo wszystko na tychże pedałach, na tych platformach. Więc też warto się zaopatrzyć w coś takiego, szczególnie jeżeli rowerem crossowym będziemy chcieli poruszać się w jakimś trudniejszym terenie. Czasami nam przyjdzie jeździć po zmroku, czasami przyjdzie nam jeździć już po ciemku, w nocy. Wiele osób tutaj czasami kończy późno pracę, albo przyjdzie nam taki czas jesienno, a nawet i zima, te rowery też sobie poradzą w zimę, więc warto zainwestować sobie w oświetlenie rowerowe. Tutaj mam taki zestawik zarówno z lampką tyłu, z lampką przednią, ale mamy też różne rozbudowane opcje. Osobno możemy sobie tutaj dokupić tak naprawdę tego, czego potrzebujemy. Ja jestem też osobiście fanem jazdy z oświetleniem dziennym, szczególnie jeżeli zamierzamy poruszać się po ulicy. Nie mamy ścieżki rowerowej, nie mamy chodnika, musimy się poruszyć gdzieś, gdzie jest jakaś droga krajowa. Jest oczywiście w miarę bezpiecznie, ale warto wtedy także zastanowić się nad oświetleniem tak zwanym dziennym. Zwykle mamy kilka trybów świecenia tych lampek i te najsłabsze ustawienie jest już na tyle mocne w ciągu dnia, że kierowcy mogą nas zobaczyć odrobinę wcześniej, niż by nas zobaczyli, gdybyśmy tego oświetlenia nie mieli. Warto się nad tym też mocniej zastanowić. Wydaje mi się, że jeżeli poruszamy się w ogóle w terenie miejsko zabudowanym, zarówno po ulicy, jak i po chodniku, oświetlenie jest w ogóle obowiązkowym wyposażeniem dla każdej osoby w ten sposób się poruszającej. Jeżeli już jesteśmy przy elektronice, to także pierwszą rzeczą, którą nam zwykle przychodzi do głowy, kiedy myślimy o dokupieniu czegoś do roweru, to jest licznik. Dzięki licznikowi wiemy, z jaką prędkością się mniej więcej poruszamy, dzięki licznikowi wiemy, ile kilometrów zrobiliśmy i możemy sobie śledzić nasze postępy, ile tych kilometrów już tak naprawdę narobiliśmy, ile rzeczywiście przejechaliśmy. Zwykle taki licznik także podaje nam czas i inne ważne informacje w trakcie jazdy na rowerze. Fajnie zaopatrzyć się w taki licznik bezprzewodowy, wtedy nie ma konieczności kręcenia kabli, kalibracja jest też bardzo łatwa takich liczników, bardzo serdecznie polecam. Kolejnym elementem, takim bardzo podstawowym też, zwykle jedna z pierwszych rzeczy, co idzie do takiego roweru, to są zwykle bidon i koszyk. Załóżmy, że chce się nam ostro, mega pić, nigdzie nie mamy żadnej stacji benzynowej, sklepu po drodze i okazuje się, że jest bieda. Wystarczy tylko sięgnąć sobie poniżej górną rurę roweru i patrzymy, że mamy właśnie koszyk z bidonem, a w bidonku naszą ulubioną wodę albo ulubione pićko. Więc bardzo serdecznie myślę, element, jeden z podstawowych rzeczy, który powinien się znaleźć w każdym rowerze, powinien mieć tutaj właśnie miejsce.
I ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o poruszanie się w ogóle właśnie głównie po mieście, jest to zwykle element zbędny, który jeżeli poruszamy się w terenie, w lesie, no ale jak jeszcze raz tutaj mówimy o elementach personalizacyjnych do naszej wymarzonej jazdy, a nie do ogółu. Mamy stopkę rowerową. Czasami trzeba rower gdzieś postawić przed sklepem, trzeba się gdzieś zatrzymać. Mamy tutaj taką właśnie też możliwość, żeby sobie ten rower postawić, a nie nie wiadomo gdzie opierać i rysować roweru. Więc to też dla osób jeżdżących rowerem crossowym w mieście element obowiązkowy. Oczywiście nie jest to pełna oferta tego, co możemy zrobić i jak możemy spersonalizować z naszym rowerem, ale popatrzmy, jeden rower, a tyle możliwości tak naprawdę personalizacyjnych. Moglibyśmy tu jeszcze, o Boże, dołożyć jeszcze bagażnik, moglibyśmy tutaj dołożyć jeszcze, wymienić gripy dla naszych dłoni i inne rzeczy. Każdy rower moim zdaniem powinien być tak właśnie spersonalizowany do naszej osobistych doświadczeń i potrzeb jazdy. Warto jest naprawdę poświęcić troszkę tych pieniążków i uwagi w sklepie, kiedy kupujemy rower, albo chwilę po tym, kiedy kupiliśmy rower, żeby sobie właśnie tak rower doposażyć. Warto rower doposażyć tak, aby jak najlepiej służył naszym oczekiwaniom. Bardzo często piszę o tym w komentarzach, że dobry rower to rower dostosowany do naszych potrzeb i oczekiwań. I proszę bardzo, rowery Orkan dają nam właśnie taką możliwość bardzo szerokiego rozwoju i personalizacji roweru. To by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzisiaj troszkę dłużej o tych akcesoriach, ale wydaje mi się, że warto też o tym dzisiaj powiedzieć. Dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie w komentarzach. One są do Waszej dyspozycji. Jeżeli podoba Wam się film, zapraszam do pozostawienia łapki w górę. Dla mnie jest to oczywiście bardzo ważna informacja, czy filmy są ok, czy nie ok. Jeżeli macie jakieś uwagi, co można byłoby zmienić, zapraszam także do komentowania jeszcze raz. Dziękuję bardzo serdecznie za spędzenie Waszego czasu z nami. Ja się z Wami tymczasem żegnam. Mówił do Was Kuba. Trzymajcie się ciepło. Cześć!